Cześć, witam Was po świętach, po nowym roku w grze. No właśnie. Trudno nazwę zapamiętać. Fork Parker's Holiday Profit Hike. Jest to darmowa gra na społeczność Steam, do której serdecznie zapraszam, żebyście ściągnęli. Zagramy sobie wspólnie, może nie w tą grę, ale w coś innego na pewno, bo Steam jest popularny z Counter-Strike'a, różnych wersji możemy zagrać. Ale nie będę przedłużał. Fork Parker's, wersja Holiday Profit Hike. Darmowa gra na Steam, możecie w każdej chwili pobrać. Ona zajmuje chyba, nie wiem, nie będę was kłamał, ale mi się ściągnęła dosłownie w parę minut. Nie wiem, czy to zasługa szybkiego internetu, ale większa zasługa tego, że ta gra tak mało zajmuje. Krótko o tej grze. Gra przygodowa, chodzi się ludzikiem. Ta gra, sami zobaczycie. Zaczniemy sobie od początku, bo ja tu coś próbowałem kombinować. Więc dostajemy ludzika. Tutaj jest myszka, nie ma. Tutaj na dole po lewej stronie stan pieniędzy. Tam takie banknociki się będzie zbierać. I dalej ile metrów jesteśmy w górze. Tutaj ta szaszka to jest chyba liczba zginięć, a tu jaki czas. No właśnie, więc ja to będę musiała powtórzyć, bo już dwadzieścia sekund zleciało. Yy, wiem, że wiele z was lubi grać w gry i chcecie co chwilę odkrywać nową grę, ponieważ granie w jedną grę jest bardzo nudne. A Steam właśnie daje taką możliwość. Yy, w późniejszym czasie, jak skończę to nagrywać, znaczy ja tam będę różne filmiki co jakiś czas dawał, zobaczycie inne wspaniałe gry, jakie nam oferuje Steam za darmo. Są to przygodowe, strategiczne, akcje wyścigowe. Na pewno coś znajdziecie dla siebie. Dobra, gramy. Klawisze, których się tu nazywa, to są oczywiście strzałeczki, spacja do skakania, możemy skakać też Z, C i X. I tutaj ten nami- <laughs> namiot to jest checkpoint. No wiecie, o co chodzi, jak się skujemy, to się odradzamy w tym miejscu. Więc na razie używamy strzałeczek i spacji. Na te kolce oczywiście nie możemy wskoczyć. Pieniążki sobie zbieramy, banknociki, checkpointy zaliczamy. Właśnie, o, właśnie tu jest głupie, że nie ma czegoś takiego jak double click. Czyli coś, no właśnie, wie, nie wiem, czy wiecie mi, o co chodzi, że jak się skacze i trzyma się czał, strzałkę na przykład w lewo, to spacja nie zawsze działa. Ja nie wiem, czy jest jakiś sposób na to, żeby ten ludzik zawsze skakał, a nie żeby ta spacja się blokowała. Nie wiem, czy mi wiecie, o co chodzicie. Czy mi wiecie, o co chodzi. Tutaj już na przykład nie mamy jak wskoczyć i używamy sobie X-a. Czyli pach. No nie trafiłem. No właśnie, jak źle strzelicie, to naciskacie czas C, żeby się skasowało. I robimy coś takiego i coś takiego. To jest taka linka, po której możemy zjeżdżać w dół, no właśnie, i po której możemy się też wspinać, żeby po prostu dojść dalej. Jak widzicie, ekspertem w tą grę nie jestem, ale teraz wam przedstawię.
No i właśnie zjeżdżamy w dół. Matko Boska. Zjeżdżamy w dół i jak jesteśmy w miejscu, podskakujemy. Możemy to skasować, jak się źle skoczy. Przyjemna gra taka. Powiem wam. O kurde. O właśnie, tu jest takie coś, że jak na przykład chcecie strzelić, jak trzymacie strzałkę w lewo i do góry i chcecie strzelić tam, to on wam idzie i się podsuwa. Jest to ciężko zrobić, więc do tego jest kontrol. Jak go przytrzymacie, to się nazywa hold posi-, position, czyli on zajmuje pozycję, którą chcecie. I teraz trzymacie strzałki, on się z miejsca nie rusza. I możecie swobodnie strzelić w miejsce, które chcecie, bez problemu. No i jesteśmy. A ta gra jest super. Nie wiem, czy ryzykować brać te pieniążki, no ale... Ololo, no ale jak nie, jak tak. Kontrol trzymamy. Coraz bardziej mi się ta gra podoba. O kurde. Piszcie mi, czy ktoś z was... Aha. Piszcie mi, czy ktoś z was grał w tą grę kiedyś. I co o niej sądzicie, bo według mnie... Brawo. Utniemy. Dobra, minęły trzy godziny. Yy, przemieściłem się. No, wy nie widzicie, bo nie mam myszki. Z tego zasranego miejsca tutaj zajęło mi to sporo czasu. Ta gra jest bardzo podnosząca ciś... No właśnie, już wiecie dlaczego. Fuck! No widzi... A, to taki myk trzeba zrobić, patrz. Fuck, tu. Trzeba uważać, żeby z tego nie spaść, to jest bardzo śliskie. Tak się zastanawiam, czy... A już wiem, jak zrobić. Ale ta gra jest pro. Jest! W końcu ten checkpoint. O, o, trafiłem na jakiegoś... O, fuck! Przejażdżkę zas... Przejażdżkę zrobiłem. Ale polubiłem strasznie tą grę. Ja lubię takie gry. Pach.
Czekaj, czekaj, to... Dobra. No właśnie. Dobra, pachniemy tu i tam trzeba to jakoś... Pewnie z wyskokiem. Ło! Może być. Chcę zobaczyć, jak się spada. Tak, można kierować, jak się spada. To okej, to ja już wiem, jak to zrobimy. Tylko niech ten dziad stąd idzie. Dobra, pieniążki mamy. Teraz tylko przeskoczyć na drugą. Ej, ja to będę kończył, ponieważ pewnie nie chcecie su- słuchać mojego bez sensu pieprzenia, a grę już poznaliście, nie? Więc żegnam się z wami. A może tam jeszcze dojdę. Żegnam się z wami w tej fantastycznej grze, która zwie się... Zapomniałem, ale macie w tytule. Hmm, z, y, możecie tą grę pobrać na platformie Steam, jest ona darmowa. Jeżeli macie jakieś propozycje, które gry chcielibyście zobaczyć, na przykład ty, ty, no i jeszcze ty. Wchodzisz na Steam, patrzysz, darmowa gra. Hmm, ściągać czy nie? Piszesz do Mando, ściągnij, chcę zobaczyć, czy fajna gra. Okej, okej, nie ma sprawy, na drugi dzień nagrywam grę. Tak pewnie w większości zrobię... O, przepraszam. Tak pe- pewnie w większości zrobię z tych darmowych gier. Dzięki za oglądanie. Nie musicie całego gówna tego oglądać, ale tylko żebyście zobaczyli, że jest, są takie fajne możliwości na Steam za darmo. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i nie zawiezie, nie subskrybujcie mój kanał, ponieważ takie ciekawostki zobaczyć czasem te darmowe gry, jakie można wyłonić z internetu za darmo, legalnie i pograć ze znajomymi. To naprawdę warto. Pozdrawiam was. Pa, pa.